Kurwa, jak się najpierw
Kurwa, dwóch tam było, no co za debil ze mnie.
Kurwa, mnie ściągnął.
Też mnie.
Losing Charlie.
Kurwa te akacze, no ja jebie. Jeszcze, jeszcze nie ten, co kampił we mnie, mnie zabił, no zajebiście.
Securing Charlie.
Ej, dawaj, panie, ktoś ma? Czy coś?
Nie.
No oczywiście, nikt go nie weźmie i nie... No, teraz dopiero Przemo.
Pania idzie. Klok, kurwa, plecy, plecy, klok pobiegł na plecy.
Kurwa no. Nie słyszę nic.
Mam, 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 mam.
Securing Charlie.
Z prawej strony jest jeden pisciu.
Kurwa, dałem dupy z tym rekonem na tej mapie. No to i tak skana by nie było.
Z prawej strony jest.
Losing Charlie.
Mam. No nie mogę, znowu mi wybucha gdzieś granat.
Securing Charlie.
Ciul daleko i mi zawsze podbije tą broń. Pierdolę.
Kurwa, zabójca zmienił się siebie.
Kurwa.
Pierdolę.
Pierdolę z tymi no-scope'ami ze snajperek.
No.
Na punkcie od nas nikt nie leży, kurwa, no
Kurwa.
No bo po co?
nikt.
Losing Charlie.
Banda jebanych debili.
Securing Charlie.
O, no zajebałem. Tam są drzwi. <laughs>
No dobra jest.
Ja, ja, ja się zastanawiam, niektórzy niekiedy nad tym, co ludzie muszą mieć w głowach, żeby takie ksywki sobie wymyślać.
Na punkt! Na punkt!
Wesoło jest.
Położę się, kurwa, ktoś na ten punkt, tam leży tyle.
A nasze się pali?
Nie.
No nie mogę!
Losing Charlie.
I od razu wiedział, że ja tu wchodzę. Fajnie.
Warning. Heavy casualty sustained.
Kurwa mać, co za...
Dru...
Jakby odpalił te banie wcześniej, kurwa. Niebieski jebany.
Z prawej tam jest, z prawej, z prawej, prawy pokój.
Ale... Ale granat.
Nie, leży.
Ale granata wam ktoś tam zapodał, widzę ostrego.
On co kurwa pewnie.
Pokój.
Ja pierdolę, no. Idzie z lewej na plecy.
Snajper mi jebnął. Z lewej snajper leży, a jeden w oknie.
No jasne, jasne.
Losing Charlie.
Ja no, jak tak dalej pójdzie, to ja biorę snajperę, bo tu kurwa nie można się ruszyć, bo wszyscy kampią.
Czekaj.
Securing Charlie.
Dobry nade, idealny.
Heavy casualties inflicted.
W pokoju jeszcze jest. Kurwa.
Dlaczego?
Tak, tak, tak. Odcina, odcina od razu robimy.
Wiecie, ile dostał w klatkę?
Eee, co?
Sześć. Sześć dostał, kurwa.
Sześć? Nie?
Sześć w klatkę dostał.
E, dwóch idzie środkiem, e, chyba reszta szła lewą stroną do lewego pokoju. Już lecieć trzeba. Nie kamp tutaj K G R, tylko...
Ja patrzę, czy idą. Idzie z prawej jest. Kurwa, kto tu rzuca ten nejdy jebany jakiś debil. Niebieskich, kurwa.
Losing Charlie. Securing Charlie.
Dwóch w prawym pokoju.
Idę im na plecy.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Kurwa mać. Dwóch było już.
Już tego nie widziałem, niestety.
Kurde, no... Ten Winter Soldier, on chłopie wszystko widzi.
Warning. Heavy casualties sustained.
Skąd ja im wchodzę?
Losing Charlie.
Pierdolę.
Nie przejęliśmy tego punktu jeszcze.
Nie, bo mogłem leżeć wtedy, kurwa, bo miałem
Securing Charlie.
Ja pierdzielę, jak on jednym granatem czterech zabija, no to o czym my rozmawiamy, no?
dziewięćdziesiąt sześć procent.
Losing Charlie. Securing Charlie.
Tam jest jeden koleś.
W oknie jest jeden.
No. Zaraz tu...
dziesięć sekund do hita.
Kurwa, sto dziewięćdziesiąt siedem dostał i nie zdechł tego najda.
Pod mostem jest.
Charlie secure.
W oknie, w oknie.
Mam, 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 mam. Idę im na plecy szybko, albo...
Heavy casualties inflicted.
Plecy im robić, czy kurwa odcinkę już? Odcinkę idę robić.
Ja już idę na autobus.
Securing Delta.
Kurwa, już kampi tutaj, od prawej.
O, lolo, lolo.
Ale skurwysyny.
Ależ mnie ubili z tego.
Securing Delta.
No ale trochę...
Ja pierdolę.
Trochę im tam napsułem krwi na punkcie.
Losing Delta.
A gdyby nie ten żart, to bym jeszcze więcej tam upierdolił. Jak tam prawa? Dobra, mam.
Za samochodem od prawej. Ledwo żyje. Po prawej stronie schowany jeden.
No i dorzuciłem jak coś.
Snajper tu na drzwi patrzy.
Securing Delta. Losing Delta.
Kurwa, przez smoka!
Bez, bez skana, bez tego. Tacy ludzie mnie najbardziej rozpierdzielają. I to dwie osoby, jeszcze rozumiem, żeby jedną osobę ubił przez przypadek. Ale on dokładnie widział, a myśmy byli w dwóch różnych miejscach w tym smoku.
Skurwysyn.
Jak tam prawa znowu czysta?
Do autobusu było czysto.
Dobra.
Po prawej we wnęce tam siedział jakiś dziad.
A kurwa, random nade. Biegnie, biegnie. Ja pierdolę i znowu ten cheater, kurwa!
No i plecy! Kurde, ale bym ich tam wytłukł. Jejku. Się nie odwróciłem.
Zwłaszcza, że pięciu leżało.
No ja tam tego jednego ubiłem, ale czterech na mnie kampiło. A jakbym widział, że ten yy, żart tam jest z lewej. Ale niestety skana miałem za mało.
Nie wiem, czy za autem nie jest czasem tutaj, o.
Zaraz poświecę, idę ze skanerem.
Nie wiem, czy...
I wszyscy nie żyją.
Securing Delta.
No, no jest. Ty jesteś na tym punkcie? W plecy masz samochód czerwony z lewej.
Losing Delta.
Ale to jest kurwa lager. Dziwne, że przyjdzie mi spadają klatki do dziesięciu. Jak mnie to rozpierdala, zawsze.
Dobra, mam tego na co wszedł na plecy.
Securing Delta.
Te, ja rzuciłem smoka tam i do przodu, a jest za nami.
Losing Delta.
Kumasz to? Rzuciłem smoka przed ten, przed punkt, żeby snajperzy nie widzieli, a zaczął s, y, po prostu smoke się <laughs> robić za nami na punkcie.
Prawej jest, prawej.
Ja pierdolę, ile ich jest.
Losing Delta.
No.
Dobry mają też skład, no nie ma co tutaj ukrywać. Bania. No, trzeba było szybciej w K G R to zrobić. Idźcie na punkt, dogrywkę zrobić.
O, żetonki pewnie dostałem.
Na pewno.
Prawie dwa tysiące ich miałem.
Tak?
No.
Ja nawet nie wiem, nawet nie wiem, gdzie to można sprawdzić.
Masakra. To jest jak tworzysz mecz tam swój, to ci pokazuję
<laughs> Aha. Ja nie, nigdy nie tworzyłem swojego meczu, więc nawet zawsze się zastanawiałem, gdzie to można sprawdzić. No zobaczę sobie tak z ciekawości, ile mam tych żetonów. Raz pamiętam, że dostałem yy, właśnie trzy rundy żeśmy grali i we wszystkich dostałem te gwiazdki.
i żetonki.
Losing Charlie.
Nie, na szczęście
Pod mostem na lewo.
na szczęście w jednym tym dostałem skrzynkę.
Heavy casualties inflicted.
Kurwa, tu jest dwóch. Dobra, ładnie.
Securing Charlie.
No, czy nas się przydało? No jasne! Od razu, chłopie! A ten snajper to ja nie wiem, co on poszedł robić do tego pokoju.
Kurwa jebnął mnie. I wziąłem jeden. A na dole. Kielek cheat off.
A, nie miałem szans. Znowu ten filo nisze, kurwa, na, na wślizgu.
Losing Charlie.
Kurwa, siedem najdów. Ja pierdolę.
Losing Charlie.
Nie mam skana.
Securing Charlie.
Mamy w pokoju u siebie? Czy mi się kurwa wydawało? A jak? W prawym pokoju u nas siedzi.
No jasne, no! W lewym pokoju jest dwóch.
Losing Charlie.
Ja pierdolę, kurwa, na pewno.
Tu plecy mamy krok, krok z lewej plecy.
Jeszcze przez taką szparkę.
Dobra, mam go.
Warning. Heavy casualties sustained.
I to już. Dalej jest tutaj z lewej.
Chciałeś powiedzieć, że był.
Znajduję tamtego na tym, co się świecił.
Ale panie.
Wyszedł, wyskoczył na lewą.
Kurwa, jeszcze mnie tupnął, no!
Ja pierdolę.
Znajduję tam, nie wiem czy tam ktoś poszedł. Ja pierdolę, nie wierzę.
Kurde!
Sorry.
Ładny night.
No nie w ciebie miało być, tylko w tą bańkę, kurwa.
<laughs> O lol. Ale powiedz mi, przed chwilą były dwie bańki, teraz jest trzecia bańka, żary były dwa już. Ileż oni tych urządzeń mają?
Kurwa, ziomek nie zasłania widoku, niebieski cepie.
Gone point!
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 Ja pójdę, jak nie ma nic.
Charlie lost. Securing Charlie.
Słyszysz to? Oni znowu kolejną bańkę odpalają.
Nie, to nasza chyba.
No, żebyś się nie zdziwił.
Z plecy są z prawej, Wiko! W pokoju. Uciekł do drzwi.
Losing Charlie.
Dobra, dzięki. Dobra, mam tą pizdę tego flanisza, no i to mi się podoba właśnie.
Był w pokoju na plecach.
Securing Charlie.
Dobra, mam tego pod mo mostem. Tą kurwę następną. A mnie.
W pokoju.
Kurwa. Jebany K R.
Losing Charlie.
Kurwa, jak zmieniłem na nejdach. By cię chuj szczelił.
No nie, no jakiś koleś, tam są drzwi, jest pierwszy u nich. Kto tam się wychylał od nas z tego? Zabójca.
Losing Charlie.
Pita mam.
Securing Charlie.
Kampi we mnie. A, czysto masz.
Jakiś krok.
Gdzie?
Góra, prawa.
Uważaj, hop.
Heavy casualties inflicted.
Masz go?
Ta, tego tutaj mam.
Ktoś na spawna by mógł stanąć. Gdyby to jeszcze biorą.
Ja idę kurwa na ten, na odcinkę już totalną.
Już kampi we mnie, patrz. Na punkt, szybko.
Securing Charlie.
Stańcie, stańcie, kurwa, więcej, szybciej przejmie.
Charlie secured.
Dobra, mamy. Dobra, poszło.
No nie mogę ten Flemish, no chłopie, no. Nie, ten koleś śmierdzi jak nie wiem co.
Losing Charlie.
A ten co? Czemu? A on nie gra? Czy co?
Nie, może musiał gdzieś wyjść albo iść kupę zrobić.
Może. Tak się zgarbił, jak stał właśnie.
No może wiesz.
Plecy. Chuj wie skąd. Na środku, na plecach se lata.
Nie widzę go.
A skurwysyńskie hity.
Ty plecy w spokoju całkiem.
Widziałeś?
No nie, już mi plecy z tego, z mostu, pod mostem jest. One, one guy under bridge, coming left side.
Prawy pokój to jest, prawy pokój jest.
Losing Charlie.
Dobra, mam go.
W Blitzu.
Znowu prawy pokój.
Dasz?
Tak, tak, tak.
Już nie ma.
Dobra.
Lewe okno.
Chodź ktoś tutaj do, do, na dół. Chodź, Wiko. Mam Blitza.
Securing
Lecimy
Czekaj, czekaj, czekaj,
Charlie.
do góry.
Chodź, chodź, idź, idź.
czekaj, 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 czekaj. No idź, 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 idź.
Z okna. W oknie jeszcze lewy pokój.
Uciekł do góry. Jak szybko spieprza, no nie wierzę. Kurwa.
Kurwa.
Weź se zużyj.
Dobra, mam ich.
Securing Charlie.
Dobra. Cloak, cloak, cloak. W tej budce na środku idzie do pokoju.
Leży. Przemo się wysrał, obudził.
Kurwa ma... Góry z balkonu kampi. Zakaczy, szmacerz.
Jeden, jeden. Masz po prawej, Wik.
Jebany, lewy pokój dwóch.
Okno, środek.
No nie wierzę w to, no.
Le, plecy, plecy. A, kurwa.
Losing Charlie.
Wytłumacz mi to, K G R, jak on mnie zabił, jak ty żeś się z nim strzelał.
Nie wiem.
Securing Charlie.
Strzelał w ciebie, przyjmował obrażenia po prostu.
Nie, bo on najpierw strzelał do ciebie, dlatego ja wyskoczyłem, dostałem krytyka w głowę i dalej strzelał do ciebie.
Z lewo.
Daj im bot, albo co?
No nie wiem, bo ja widzę przecież jak ten, jak strzały lecą, nie? Widać to. Uważaj, tam jest cały czas ta pizda.
Są tu kurwa cyrkowców nie brakuje w tej grze.
Znowu kurwa szmaciarz City, a tym razem ci się nie uda.
Securing Bravo.
Uważaj, z, z tym idzie. Z awarią, nie z awarią, tylko...
Losing Bravo.
Dacie radę sobie z tymi, co tam są, bo my idziemy na punkt.
Kurwa, kto mnie najduje? Najebany noob niebieski, kurwa.
Kurwa, gdzie on, gdzie on był?
Heavy casualties inflicted.
Schował się za tą blaszką.
Kurwa, gdzie,
Jebany na kurwa chyba balistiku na tym rekonie chodzi. Twarde pierdolony.
O kurwa, chodźcie tutaj do nas.
Idę zaraz robię.
To jest niemożliwe, no!
Losing Bravo.
gdzie cię jebnął?
Na punkcie, chłopie, niewidka, dostał trzy... Ile? Czekaj, sto dziesięć, sto, sto czterdzieści pięć dostał y, Cloak i przeżył.
Securing Bravo.
Patrzę na plecy, patrz do przodu.
Jest na przodzie na prosto.
Znajduję, o kurwa!
Kurwa.
Terminator zdjąłem.
No, u nas koleś jest niezły, chłopie, kampi na T, na punkt C.
Bravo.
Ja pierdolę.
Już idzie.
Za blachą.
Ależ... Tak troszeczkę, kurwa, dziwnie gra.
Losing Bravo.
Ej!
Wejdź! Kurwa, idiot. Kurwa, w prawe w oknie.
Ja, <laughs> kurwa, z dwustu metrów pierdolone A dwanaście.
Prawe okno.
Wszystko prawą idzie. Jeden do pokoju na lewo.
Prawą bania, bania idzie prawo, prawo, bania prawo.
Jebana pompka.
Heavy casualties inflicted.
Kurwa, jak się fajnie tych kolesi na wślizgach upierdala, bo nie myślą, kurwa, że jestem małe dziecko.
Kurwa jest...
Securing Bravo.
No i plecy, no. Mogliście wcześniej go zabić.
Ale mogę wiedzieć, że mi wyjdzie ze schodów na plecy. A biegłem tamtędy specjalnie i nie wiem, jakim cudem się pojawił.
Losing Bravo.
No i nic z przejęcia punktu.
Kurwysyn z hitem.
Heavy casualties inflicted.
No wejdzie ktoś!
Nie zdążyłem.
Ożeż K G R klasę pokazał.